Ruma! Przepraszam, nie mogę. Uważaj, ojcze! Mogę już ruszać! Uważaj! Sekunda! Ogień! Uwaga! Ruma! Uwaga, ojcze! Czekam! Uwaga, ojcze! Ruma! Jeszcze chwila.
Pociski po lewej!
Dzięki, przyjaciele, uratowaliście Walkirię.
Sigrun, jak to się stało?
Mimirze, czy to ty? Jesteś już wolny, ale...
Wolność ma swoją cenę, moja droga.
Wiem coś o tym. Służyłyśmy Wszechojcu przez wiele zim, ale tylko dzięki jego więzi z królową mogłyśmy zaznać odrobiny wolności.
Przecież ty nią jesteś.
Jest tylko jedna królowa Walkirii, bogini Freja. Kiedy Odyn odciął jej skrzydła, zajęłam jej miejsce, ale dla Wszechojca to było za mało. Wykorzystał prastarą magię, by wynaturzyć moje siostry. Chciałam ograniczyć szkody, zamykając je w miejscach, w których nikomu nie zagrażały, ale wkrótce straciłam też samą siebie.
Sigrun, wybacz, że byłem taki nieużyty. Mogłem coś zrobić, albo przynajmniej spróbować. Co zamierzasz?
Muszę połączyć siły z siostrami. Razem możemy przywrócić harmonię w krainach. Możecie być pewni, że walkirie będą wam zawsze wdzięczne.
No, udało się, chyba.
Nie wydajesz się zbyt szczęśliwy.
Trudno jest czymkolwiek się cieszyć, będąc tylko ożywioną głową. Jestem wdzięczny, że udało nam się uwolnić Walkirię, ale można było tego uniknąć. Gdyby...
Sam tak mówiłeś, głowo. To już nie ma znaczenia. Wszystko jest już przeszłością.
No, no, zaczynasz gadać jak optymista.
Mam dobry humor. Krasnoludy zajmą się hełmem.
Twój tata jest zdeczka monotematyczny.
Coś w tym jest.